Hej, pokażę Wam dzisiaj kolekcję moich lalek oraz akcesoria do nich. Większość z nich będzie też pokazane na innych filmikach, na przykład zabawy Kowalskich albo Nowaków. I mam też samochód, wózek dla małego dziecka, więc Wam to dzisiaj pokażę. Oczywiście to nie jest cała kolekcja moich lalek, bo się ujawnią jeszcze inne na innych filmikach. Starałam się, żeby wszystkie miały swoje stroje, ale nie wszystkie mają tak samo jak ta Barbie. Występowała w wielu filmikach rodziny Kowalskich i rodziny Nowaków, więc jest bardzo popularna na tym kanale. Dla Was może ona jest taka nowa, ale kupiłam ją dawno i też będzie występowała w wielu odcinkach. Zobaczymy jeszcze, jaka to będzie rodzina, więc to jest Martyna, tak ją nazwałam, ale w innych odcinkach będzie mogła się nazywać też inaczej. I to jest jej strój cały, bo tej Barbie to tylko ta bluzka nie była cała, bo mają druga lalka. A to jest cały strój z wersji sportowej. I ona uprawia jogę. Więc to jest Martyna. Tak, to jest Pola i będzie występowała w też odcinkach jakiejś rodziny. Jest może dla Was nowa, chociaż chyba występowała w rodzinie Nowaków, ale to jest Pola. Będzie nazywała się tak samo jak inne, inaczej niż w odcinkach. To jest Eliza, tak ją nazwałam. To jest moja ulubiona lalka i ma bluzkę właśnie tej dziewczyny, czyli Barbie. Jest bardzo ładna i ma włosy ciemny blond. U Was wygląda to jako taki jasny blond, bo tak bije u mnie światło. Ale to jest ciemny blond, ma czerwone usta i buty są akurat do niej. O te. I to jest Eliza. Będzie też grała w innych rodzinach i nie tylko będzie rodzina Kowalskich i Nowaków, ale będą też inne rodziny i nie będzie się tylko nazywała Eliza. Tu mamy Paulinę, ten strój jest do niej i jest to moja prawie ulubiona lalka, bo ulubioną jest Eliza. Ma ona bluzkę, znaczy sukienkę w panterkę, a bluzkę to ma białą na ramionczka i ma różowe włosy.
Będzie występowała w innych rodzinach i nie będzie się nazywała tylko Paulina. Może czasem wystąpi imię Paulina, ale nie zawsze. To jest Natalia i cały jej strój jest jej. Tu jest dzień, a tu jest noc. Ma piękne, długie, brązowe włosy, prawie czarne już. Okulary ma złote, a buty ma białe i buty są od niej, bo jak zauważyliście, niektóre nie mają butów, ponieważ inne je zastępują. I one były w zestawie i nie ściągałam ich. Więc to jest cały jej strój tej Natalii i będzie występowała w innych rodzinach, bo jest nowa. To jest Zuzia, która będzie w innych rodzinach się inaczej nazywała i będzie występowała w rodzinach na przykład Nowaków, Kowalskich albo Wiśniewskich. Nazywa się Zuzia i ma 16 lat. Cały jej strój i buty są jej. I to jest Zuzia. Będzie występowała w innych rodzinach i będzie częściej zbuntowaną nastolatką, ale w niektórych będzie też grzeczną uczennicą. Teraz mamy taką tyci dziewczynkę i cały strój jest jej i ma białe butki i nazwałam ją Marysia. I ma tutaj włosy takie, nie są jak już innych lalek doczepiane, tylko są razem zrobione ze skórą. I będzie częściej się nazywała Marysia, ale będzie też można zmieniać jej imiona. Teraz akcesoria. Jeszcze mamy Kena jednego i on pracuje w kafejce i też ma takie same włosy jak ma Marysia. Więc to jest cały jego strój i buty są też jego. I to jest nasz Ken. Teraz akcesoria. Tu mamy samochód, który dostałam do buta. I to jest samochód różowy dla celebrytki. I jeżdżą w nim tylko dwie osoby, ale można też doczepiać jakieś skrzyneczki, żeby można tam było wozić wiele, wiele lalek. To jest samochód różowy dla celebrytki. I tu nawet jest rejestracja. Będzie ten samochód występował w moich filmikach. Tu są słuchawki do buntowniczki naszej Zuzi. I zaraz się zaprezentuję w nich. I to jest nasza Zuzia. Mamy też misia dla Marysi i też jest różowy z oczkami czarnymi i buźką. Więc zaraz się zaprezentuje Marysia z nim.
To jest Marysia. Mamy również taką torebkę dla mam, które wożą dzieci w wózku i na przykład może być to Barbie. To jest nasza Barbie i mamy tu też wózek z Marysią i one sobie mogą jeździć na spacery, będą występowały w innych rodzinkach. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pa!